Sam Bóg solidaryzuje się z nami. To jest święto nasze, przede wszystkim znaczone tym, żeby sobie uświadomić, że w tym doświadczeniu, jakie jest naszym udziałem, nie jesteśmy sami. I tak myślę sobie, warto w te dni zaśpiewać choćby jedną zwrotkę, no oczywiście wiele więcej pewnie tych kolęd wybrzmi, ale jedną zwrotkę koniecznie musicie zaśpiewać. Kolendy, Gdy się Chrystus rodzi. W czasie tejże kolendy, między innymi w czwartej zwrotce śpiewamy takie słowa. Idźcie do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, w pieluszki powite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. Gloria, gloria in excelsis Deo. Pamiętajcie te słowa, on osłodzi wasze troski. W tym doświadczeniu w utrapień, biedy, smutków, choroby, czego tam jeszcze człowiek doświadcza, rozmaitych rzeczy, żebyśmy zdali sobie sprawę, że w to doświadczenie wszedł także sam Pan Bóg właśnie poprzez Syna swojego, Jezusa Chrystusa. Szczęść Wam Boże wszystkim.